Cześć i czołem. Witam Was na kanale Notopstryk. W dzisiejszym odcinku skupimy się na fotografii makro. Opowie nam o tym specjalista w tej kategorii, a mianowicie Adrian Truchta. Ambasador marek OM System i Laowa. Jego pasja do makrofotografii zaczęła się od hodowania pajączków, którym to zaczął robić zdjęcia. Jak sam mówi, te stworzenia nie są zbyt lubiane przez większość ludzi, dlatego warto pokazać je w innym świetle, by pokazać ich piękno. Pierwsze pytanie. Jestem początkującym fotografem. Chcę spróbować czegoś nowego. Słyszałem, że jest coś takiego jak makrofotografia. Czy jesteś w stanie w prostych i zrozumiałych słowach przybliżyć mi, na czym to polega i z czym to się je?
Jeżeli chcielibyśmy spróbować czegoś nowego, właśnie coś takiego jak makrofotografia, ważne jest to, że nie musimy kupować koniecznie obiektywu do makro. Może to być akcesorium w postaci pierścieni pośrednich albo takich specjalnych nakładek powiększających, które przypinamy sobie na front obiektywu. Otrzymujemy dzięki temu trochę większą skalę odwzorowania niż to, co nam oferuje zwykły podstawowy obiektyw, na przykład portretowy albo nawet i tele. Są to rzeczy naprawdę budżetowe i pozwalają nam się tak naprawdę zbliżyć do czegoś, czego nie osiągniemy po prostu nie używając tego typu akcesorium. Możemy sobie też poćwiczyć tak naprawdę na przykład w domu na rzeczach, które się nie ruszają, ponieważ pierwsza rzecz, która zaczyna nam doskwierać w tego typu fotografii, to to, że wszystkie malutkie rzeczy, jeżeli chcemy fotografować w przyrodzie, po prostu uciekają. I najważniejsze jest to, że w makro wszystko musi być ostre. Dlatego też warto poćwiczyć sobie w domu na czymś, co się nie rusza, żeby mniej więcej ogarnąć sobie skalę odwzorowania, w jaki sposób mamy wyostrzyć sobie obraz, a następnie udać się na przykład na spacer i popróbować na czymś, co już się porusza. Makrofotografia ogólnie z teorii zwykle jest zapisywana jako odwzorowanie realnych wymiarów naszego obiektu na matrycy pełnoklatkowej. W zależności od wielkości matrycy, w zależności od tego, jaki mamy obiektyw, wszystko odnosi się do formatu pełnoklatkowego. Jeżeli mamy matrycę APS-C bądź mikro 4/3, mamy tak zwane mnożniki. Przy matrycach APS-C jest to razy 1,5, przy matrycy mikro 4/3 razy 2, ze względu na po prostu mniejszą przekątną. Dzięki temu też na przykład przy obiektywie 1:1 jesteśmy w stanie uzyskać jeszcze dodatkowe powiększenie. To bardzo się przydaje w makrofotografii, dlatego że przy dużych zbliżeniach głębia ostrości dosyć mocno spada. I przy mniejszych matrycach właśnie otrzymujemy większą szczegółowość zdjęcia. Co jeszcze można takiego fajnego dopowiedzieć?
Na rynku mamy obecnie mnóstwo obiektywów, które są w stanie nam zagwarantować naprawdę dużą skalę odwzorowania. Na przykład ja korzystam z obiektywu, który posiada skalę 2 do 1 i korzystając z systemu Micro 4 trzecie otrzymuję skalę 4 do 1. To jest naprawdę spore powiększenie i dzięki temu też jestem w stanie zobaczyć naprawdę mega malutkie rzeczy. Ale taka fotografia też nie jest prosta, dlatego że no niestety, wszystko co nam się rusza, wszystko co ucieka, irytuje. A kolejna sprawa też przy makro, która jest niestety problematyczna, to utrata światła. I tutaj musimy wspomagać się zwykle albo chociażby statywem, żeby wydłużyć czas otwarcia migawki, ale tutaj rozmawiamy o rzeczach, które nie uciekają. A jeżeli chcemy już na przykład wykonywać zdjęcia rzeczy, które no powiedzmy są w pracy, owady, motyle, które sobie, nie wiem, latają, zapylają, wtedy czasem jest potrzebne coś takiego jak lampa błyskowa i tak zwany dyfuzor. Wtedy możemy dzięki lampie błyskowej dosyć szybko zamrozić ruch, co sprawia, że możemy robić zdjęcia na przykład w trakcie lotu takich owadów, bądź wtedy, kiedy bardzo szybko się poruszają. Jest to fajna sprawa nawet też właśnie dla początkujących, dlatego że mimo tego, iż lampa daje nam dodatkową wagę, tak efekt, który osiągamy, jest naprawdę mega zadowalający. Także też tą lampę błyskową gdzieś na początkach bardzo polecam. I myślę, że to są takie najważniejsze rzeczy, jeżeli chodzi o początek makrofotografii.
Wiem już mniej więcej, czym jest makrofotografia. Czy mój podstawowy zestaw, czyli aparat i obiektyw portretowy, nadadzą się do makrofotek?
Tak, zwykły portretowy obiektyw jak najbardziej nadaje się do zdjęć makro, ale trzeba wykonać kilka czynności albo wyposażyć się w dodatkowe akcesorium. Pierwszym takim chyba najbardziej budżetowym sposobem jest tak zwane odwrotne mocowanie obiektywu. Szczególnie popularną modyfikacją jest zamontowanie takiego pierścienia na obiektywy portretowe pokroju ogniskowej 50 mm. Kupujemy sobie specjalny pierścień, który z jednej strony ma redukcję filtrową, a z drugiej strony mamy mocowanie pod dany bagnet. I wtedy na przykład przy obiektywie 50 mm, montując go odwrotnie, tak, pozbywamy się elektroniki, jeżeli oczywiście mamy autofokus, bo też nie każdy korzysta z autofokusa, ale powiedzmy, jeżeli nie korzystamy, to nic złego się nie dzieje, dlatego że oczywiście aparat traci kontakt z rzeczywistością i nie wychwytuje parametrów obiektywu, ale dzięki temu jesteśmy w stanie osiągnąć skalę około 1 do 1. Oczywiście przekładając to na rodzaj matrycy, może być to znacznie więcej. Jest to naprawdę fajna zabawa, dlatego że koszt takiego pierścienia to Kilkadziesiąt złotych dosłownie. I z obiektywu portretowego jesteśmy w stanie wyciągnąć naprawdę mnóstwo rzeczy. Ale musimy pamiętać, że jeżeli ten obiektyw nie jest manualny, a więc jeżeli nie korzystamy z przysłony w trybie typowo manualnym, a ustawiać to musimy poprzez na przykład body, to trzeba pamiętać o tym, żeby ustawić sobie to wcześniej, odpalić aparat, żeby ta przysłona się domknęła i wtedy nagle obiektyw wypiąć. I jest to ryzykowne. Także tutaj jest ten taki mały minus tego, że niechcący możemy <laughs> zniszczyć obiektyw, jednak możemy sobie spróbować to na czymś starszym, takim, gdzie nie będzie nam szkoda, powiedzmy, gdyby coś się stało. Ja z tej metody korzystałem dosyć długo i nigdy nic się złego z tym nie stało. To jest taki najbardziej budżetowy sposób. Następnie na pewno nakładki makro typu Raynox są to specjalne soczewki, które właśnie powiększają nam skalę odwzorowania. Minus jest taki, że dzięki takiemu akcesorium nie jesteśmy w stanie ostrzyć w nieskończoność. To jest trochę minus, jednak jeżeli chcemy robić makro, to powiedzmy nie jest to aż takie uprzykrzające. Taka soczewka też delikatnie zabiera trochę światła, jednak jest to bardzo popularny wybór wśród makrofotografów, dlatego że to można dopiąć do każdego możliwego obiektywu. Oczywiście z lepszym i gorszym skutkiem. Jeżeli mówimy o zwykłym, na przykład 50 mm obiektywie portretowym, to jak najbardziej również możemy osiągnąć skalę mniej więcej 1 do 1 i to również daje nam bardzo fajne efekty. Kolejnym ze sposobów pierścienie pośrednie. Pierścienie pośrednie niestety mają taką wadę, że zabierają dosyć dużo światła. Powiedzmy przy stosowaniu na przykład lampy błyskowej nie ma to aż takiego znaczenia, ale na przykład przy stosowaniu światła naturalnego, zastanego, no niestety potrafi to być trochę problematyczne.
Czym się kierować przy wyborze obiektywu do makrofotografii? Jaka ogniskowa, jaka przysłona, czy jeszcze jakieś parametry obiektywu są istotne przy tej dziedzinie fotografii?
W obiektywach do makrofotografii wyróżniamy no, po pierwsze różne ogniskowe i na co wpływają te parametry. W zależności od tego, czy mamy krótki obiektyw do makro bądź długi, mamy różnicę w odległości minimalnego ostrzenia. Im dłuższy obiektyw do makro, tym dalej możemy stać od naszego fotografowanego obiektu. Im krótsza ogniskowa, tym musimy podchodzić coraz bliżej. Przy naprawdę krótkich obiektywach makro musimy wręcz mieć ten obiekt dosłownie przed sobą. I to jest problematyczne w niektórych sytuacjach, dlatego że o wiele łatwiej coś spłoszyć. Bardzo często osobom początkującym poleca się właśnie dłuższe obiektywy makro, powiedzmy pokroju 90, 100, 105 mm, ponieważ nie muszą aż tak blisko podchodzić właśnie do tego swojego głównego obiektu i o wiele łatwiej po prostu nauczyć się panować nad tą fotografią.
Druga sprawa, jest też różnica w głębi ostrości. Obiektywy z krótszą ogniskową dają nam troszeczkę szerszy obraz i łapią więcej szczegółów. Natomiast dłuższa ogniskowa bardziej rozmywa tło. Wpływa to również na uwydatnienie tego naszego głównego modela na tle, jednak no, powiedzmy niektórzy chcą, żeby tych szczegółów było więcej. I wtedy na przykład przy długiej ogniskowej tych szczegółów jest po prostu mniej. Jednak to jest tylko zabieg, jakby to powiedzieć, w zależności od umiejętności każdą ogniskową jesteśmy ten sam w stanie efekt osiągnąć. Kolejną z takich ciekawostek jest to, że no musimy również zwracać uwagę na światło, które daje nam obiektyw. Zwykle obiektywy makro rozpoczynają się od 2,8. Ja w tym momencie mam obiektyw ze światłem 3,5. Im jaśniej, tym lepiej. Jednak musimy pamiętać, że przy makro zwykle tą przysłonę domyka się dosyć mocno. A więc to, że na przykład macie trochę ciemniejszy ten obiektyw, to wcale aż takie ważne nie jest. Bo i tak mimo wszystko tą przysłonę musicie gdzieś tam domykać, więc ten delikatny ubytek światła nie jest aż taki straszny.
Jak ostrzyć w fotografii makro? Autofokus czy manualnie?
Ostrze w zależności od stosowanej techniki i manualnie, i z użyciem autofokusa. Jednak głównie jest to ostrzenie manualne. Mimo tego, że posiadam jeden z najbardziej zaawansowanych sprzętów do fotografii, czy w ogóle do makrofotografii, tak w dalszym ciągu ostrzę manualnie. Czy było to na początku, czy teraz, kiedy obiektyw daje mi mnóstwo możliwości, jest to ostrzenie manualne. Dlaczego? Dlatego, że przy dużych zbliżeniach autofokus po prostu potrafi się pogubić. Powiedzmy, nie jest w stanie domyślić się, który punkt, mimo tego, że zaznaczymy dokładnie punkcik, w którym mamy wyłapać sobie, w którym ma aparat wyłapać ostrość, potrafi przeskoczyć, dlatego że, no nie wiem, przesuniemy się delikatnie do przodu, odsuniemy do tyłu, model zmieni nam nagle pozycję i autofokus zaczyna wariować. Dlatego też nauczyłem się ostrzyć manualnie, ale autofokus jest na przykład potrzebny, czy przydaje się w fotografii zbliżeniowej, czyli tych mniejszych skal odwzorowania, dlatego że wtedy on jest bardziej celny, łatwiej ustawić sobie w jakiś sposób miejsce, w którym chcemy tą ostrość osiągnąć, a przy mniejszym powiększeniu no po prostu mniej się gubi. I to o wiele łatwiej można sobie ustawić. Jednak i tak mimo wszystko ja też nawet wykonując mniejsze skale i tak korzystam z ostrzenia <laughs> manualnego. Tak jest po prostu dla mnie wygodniej.
Mam już aparat i obiektyw makro. Jakiego jeszcze sprzętu potrzebuję, by zająć się makrofotografią?
Na pewno z dodatków, w które możemy się wyposażyć do makro, jest właśnie lampa błyskowa, dzięki której będziemy mogli wykonywać zdjęcia nie tylko w ciężkich warunkach oświetleniowych, dlatego że dla lampy będzie to obojętne, czy jest słońce, czy jest ciemno, czy w ogóle na przykład pada deszcz, czy jest szaroburo. Ale do takiej lampy błyskowej potrzebujemy też jeszcze dodatkowego akcesorium, jakim jest dyfuzor do lampy błyskowej. Najprościej mówiąc, swojego rodzaju softbox. Ja korzystając z takiego sprzętu zauważyłem, że no niestety lampa reporterska, którą mam zamontowaną na gorącej stopce, niestety przez to, że obiektyw ostrzy bardzo blisko, w bardzo prosty sposób jest w stanie nam mocno przepalić zdjęcie. Jeżeli zdjęcie jest przepalone, ciężej wyciągnąć szczegóły, zgasić te przepały tak zwane. A więc wtedy stosuje się swojego rodzaju dyfuzor, gdzie mamy specjalną część rozpraszającą, którą montujemy na skraju obiektywu i część tak zwany reflektor, który też w pewien sposób kierunkuje to światło. Wtedy pozbywamy się tego agresywnego światła błyskowego i dodatkowo też dzięki lampie jesteśmy w stanie wyciągnąć jeszcze więcej szczegółów. Także na pewno ta lampa i ten dyfuzor, nie mówię tutaj już o dodatkowych akumulatorach do tego wszystkiego, to trzeba zawsze <laughs> pamiętać. Dodatkowym fajnym akcesorium są również takie specjalne uchwyty, które my możemy sobie przytrzymać, czy jest to kwiatek, czy jest to jakiś kawałeczek rośliny, dzięki któremu w bardziej wietrzny dzień możemy bardziej ustabilizować po prostu nasz fotografowany obiekt, nie tyle co obiekt, co miejsce, w którym siedzi. Dlatego, że każde poruszenie, każdy wiatr sprawia, że taka seria będzie po prostu nieudana. Są to bardzo proste akcesoria, które możemy kupić w internecie, ponieważ są to gadżety do lutowania. Te uchwyty mają bardzo delikatne klipsy i właśnie fajnie nadają się do przytrzymywania części roślin, dlatego że nie niszczą ich. I to w sumie tyle z takich dodatkowych akcesoriów, czy dla początkującego, czy już bardziej zaawansowanego makrofotografa.
Jak świecić przy makrofotografii? Lampa błyskowa czy stałe światło? Softboxy i miękkie światło, czy brak modyfikatorów i ostre światło? Czym jest dyfuzor?
Zacznijmy od dyfuzora. Dyfuzor jest trochę większych rozmiarów niż powiedzmy aparat, a więc niewiele wystaje poza obrys obiektywu. W zależności od tego, jaki efekt chcemy osiągnąć, to właśnie te dyfuzory mają różne kształty, różne rozmiary. Dyfuzor, który ja zrobiłem sobie sam na przykład, jest naprawdę mobilny i jeżeli sama waga lampy nam nie przeszkadza, to to, że jeszcze jakaś dodatkowa część jest na aparacie, również nie będzie stanowiła dla nas problemu. Na pewno to jest bardzo przydatna rzecz, która, tak jak też wspomniałem wcześniej, działa na zasadzie właśnie zmiękczania, rozpraszania światła i wyciągania szczegółów. Szczegółów, których nie jesteśmy w stanie osiągnąć przy świetle na przykład naturalnym. Ewentualnie, jeżeli chcemy, to musimy wspomóc się bardzo mocnym światłem zastanym. I to również jest problem, bo to jest dodatkowe akcesorium. Ja tak naprawdę korzystam z różnych źródeł światła, w zasadzie z różnych, z dwóch tak naprawdę, właśnie albo z błysku, a druga rzecz to światło naturalne. Nie doświetlam żadnym sztucznym oświetleniem, żadnym LEDem, żadnymi blendami, nie wyrównuję tego światła, pracuję z tym, co zastanę w danym momencie. Taka umiejętność przydaje się, dlatego że w każdych warunkach będziemy wiedzieć, w jaki sposób ustawić się do naszego modela. Myślę, że jest to ważna sprawa w fotografii przyrodniczej, gdzie zabieranie ze sobą dużej ilości sprzętu jest po pierwsze problematyczne, a po drugie zajmuje trochę miejsca. Nie mówiąc o tym, że samo przygotowanie do zrobienia chociażby jednego zdjęcia zajmuje dużo czasu. Dlatego warto nauczyć się pracować, stosować specjalne techniki, chociażby sprawdzania sobie światła w danym momencie. Wystarczy złapać sobie jakikolwiek obiekt, okręcić się dookoła i zobaczyć, w jaki sposób jest ten obiekt oświetlony. Później w ten sam sposób ustawić się do naszego modela.
Czy dyfuzor jest konieczny?
Dyfuzor jest jak najbardziej przydatny, dlatego że sama lampa reporterska, posiadająca dużą moc przewodnią, bądź nawet znajdując mniejszą lampę, słabszą, i tak mimo wszystko nastawiamy się na przepalenia, ponieważ obiektywy makro ostrzą bardzo blisko, a błysk z takiej lampy reporterskiej jest bardzo ciężki do okiełznania przy takiej odległości. Dlatego też właśnie stosuje się dyfuzor, po to, żeby bardziej kierunkował światło i rozpraszał ten agresywny błysk. Oczywiście istnieją sytuacje, w których możemy stosować takie lampy bez dyfuzora, jednak wtedy już jest trochę wyższa <laughs> szkoła jazdy, dlatego że musimy ustawić sobie lampę powiedzmy palnikiem do góry, musimy mieć miejsce, gdzie ta lampa się ma odbić, może się odbić, ale tutaj już mówimy bardziej o makrofotografii jakiejś studyjnej albo w bardzo kontrolowanych warunkach. Na pewno w fotografii przyrodniczej jest to ciężka sprawa do wykorzystania, do wykonania. Dlatego lampa reporterska, makro, mała odległość ostrzenia, dyfuzor musi być.
Co to jest stacking? Jak to robić? I czy potrzebuję do tego jakiegoś specjalistycznego sprzętu?
Focus stacking jest bardzo popularną metodą wśród makrofotografów. Polega to na wykonaniu serii zdjęć z przesunięciem płaszczyzny ostrości. A więc każde pojedyncze zdjęcie posiada ostrość w innym miejscu. Ta głębia po prostu przesuwa się. W zależności od stosowanej techniki ostrość może iść do tyłu bądź do przodu naszego fotografowanego obiektu. Tutaj już musimy znać tak naprawdę możliwości swojego sprzętu i też warto poćwiczyć sobie po prostu w domu na czymś nieruchomym. Tą metodę możemy stosować sobie w sposób manualny, jak i automatyczny. Z takich najprostszych technik, które nie wymagają zaawansowanego sprzętu, są metody manualne, które możemy wykonać w następujący sposób. Zawsze wspólnym mianownikiem będzie to, że aparat musi być nieruchomo. Czy jest to sprzęt zamontowany na statywie, albo po prostu mamy bardzo wygodną, stabilną pozycję. Wykonujemy serię zdjęć i przekręcamy pierścieniem ostrości. Bardzo powoli, bardzo delikatnie, bo ta ostrość bardzo szybko przeskakuje. Wtedy też rejestrujemy sobie poklatkowo ostrość w kolejnych tam punktach. Drugą z metod jest wykonanie focus stackingów w takiej technice, która nazywana jest często push. Wykonujemy serię zdjęć, przesuwając się po prostu do przodu. Tylko że wtedy musimy mieć odpowiednie warunki do tego, żeby w jednej płaszczyźnie przesunąć się do przodu bądź do tyłu. Zawsze też stacking zaczynamy od miejsca, które interesuje nas, żeby było, że tak powiem, w ostrości, dlatego że w zależności od naszego modela będziemy chcieli zrobić portret, będziemy chcieli zrobić całą sylwetkę, wtedy warto wiedzieć, od którego momentu zacząć. Także to też jest bardzo ważna, ważna sprawa. Kolejną z metod manualnych jest zastosowanie tak zwanej szyny makro. Jest to szyna z gwintem, która posiada taką specjalną małą suwnicę, na której po każdym przekręceniu aparat przesuwa się do przodu bądź do tyłu. Wtedy wykonujemy serię zdjęć i po każdym zdjęciu delikatnie przekręcamy ten aparat i tak rejestrujemy sobie poklatkowo kolejne przesunięcia tej płaszczyzny. Jest to metoda dosyć czasochłonna, jednak oczywiście w odpowiednio zaaranżowanych warunkach bardzo łatwa do wykonania. Ale teraz, w czasach, kiedy mamy bardzo mocno zaawansowane aparaty, ten focus stacking jesteśmy w stanie zrobić po pierwsze bardzo szybko, po drugie z mega skutecznością, czyli dzięki szybkości osiągamy większą szansę na to, że coś nam nie zdąży po prostu uciec. W swoim sprzęcie posiadam funkcję focus bracketing. I ona sama na podstawie autofokusa leci z serią zdjęć, z przesunięciem płaszczyzny ostrości. Wygląda to mniej więcej jak w sposób manualny kręcenie pierścieniem ostrości, tylko że tutaj aparat robi to sam. Wyłapując sobie te punkty, możemy zrobić tych klatek od 2 do nawet 999 sztuk. Oczywiście ciężko jest wykorzystać taką ilość, jednak aparat robi to za nas.
Cała sztuka polega na tym, że musimy się precyzyjnie ustawić do tego modela, zapanować nad kompozycją i to tyczy się tak naprawdę każdej metody focus stackingu. I wystartowanie aparatu. Później, jeżeli widzimy, że ta głębia już jest poza naszym obszarem ostrości, czy tym obszarem, który chcemy, żeby był w ostrości, zatrzymujemy, mamy serię zdjęć. Następnie takie zdjęcia muszą trafić do specjalnego programu, tak aby cała teoria focus stackingu się zamknęła, bo focus stacking to ogólnie już sama metoda od wykonania po już złożenie tych zdjęć. Wrzucamy do specjalnego programu, który łączy nam poszczególne ostre elementy z każdej z klatek, otrzymujemy finalny obraz. W zależności od warunków, od przysłony możemy tych klatek mieć od sztuk 2 po tak naprawdę nieograniczoną ilość.
Skąd wziąć robaczki? Nie siedzę jeszcze w tematach przyrodniczych, a chcę zacząć robić zdjęcia małych żyjątek. Gdzie szukać małych obiektów do fotografowania? W jaki sposób ćwiczyć robienie takich zdjęć, by być w tym coraz lepszy?
Fajnym sposobem na zaczęcie przygody z makrofotografią, na przykład bez wychodzenia z domu, a jednak chęcią robienia czegoś na zewnątrz, czegoś, co niekoniecznie chce usiedzieć w miejscu, jest po prostu zakupienie sobie i hodowania czy jakiegoś małego gatunku pająka, bądź nawet czy modliszki, w zależności od tego, co bardziej nas interesuje, czego mniej się boimy. I wtedy w takich kontrolowanych warunkach, gdzie mamy możliwość ewentualnego złapania uciekiniera, kiedy tam nam wyjdzie spoza kadru, możemy na spokojnie w warunkach kontrolowanych zacząć swoją przygodę, zacząć przygodę w ogóle z makro, z kombinowaniem, jeżeli chodzi o techniki. Mamy bardzo sprzyjające warunki do tego, żeby w ogóle załapać, czym jest makro. Ja sam na swoim początku też w ten sposób starałem się okiełznać i aparat, i właśnie lampę błyskową, i w ogóle zanim wyszedłem na zewnątrz, ponieważ zawsze to jest mniej nerwów później traconych na fotografii w środowisku naturalnym. Możemy też na przykład pomyśleć sobie o wybraniu się do miejsc, w których po prostu takie stworzenia są. Czy to ogrody botaniczne, zoologiczne, gdzieś, gdzie możemy w ogóle wykonać taką fotografię. Też zawsze one są bardziej uśpione, ponieważ gatunki hodowlane są zwykle spokojniejsze. Wtedy możemy mieć pewność, że przy tego typu ćwiczeniach będziemy mieć większą skuteczność. O wiele szybciej nabierzemy wprawy, niż tak od razu na głęboką wodę się rzucić i startować z takimi owadami w środowisku naturalnym, gdzie naprawdę wszystko jest ruchliwe. Jeżeli jednak nie chcemy fotografować, na przykład w domu, nie chcemy kupować żadnego zwierzaka, Wystarczy znajomość po prostu tematu. Na stronach internetowych poświęconych owadom, pajęczakom, czy w ogóle makrofotografii, często spotykamy się z taką radą, którą ja również często polecam. Wybranie się bardzo wcześnie rano. Dlaczego? Przy niskich temperaturach owady i pajęczaki po prostu tkwią w bezruchu. Jest to związane z tym, że ich budowa w pewnych temperaturach nie pozwala na po prostu poruszanie się, aby tej energii one po prostu nie traciły na, jakby to powiedzieć, zbędne w tym momencie, w danym momencie rzeczy. Czekają na pierwsze promienie słońca. Najfajniejszym przykładem są chociażby motyle, które w oczekiwaniu na promienie słońca siedzą sobie na skrajach roślin. I podchodząc nawet bardzo blisko, one w ogóle nic nie robią sobie z naszej obecności. Wtedy też nie tylko możemy w ogóle zaznajomić się z tematem, ale też kombinować z różnymi technikami i z większymi bądź mniejszymi zbliżeniami. Minusem tego sposobu jest to, że faktycznie trzeba naprawdę wybrać się o godzinie 4, 4:30, w zależności od pory roku. Wtedy, kiedy słońce dopiero gdzieś tam zaczyna wstawać, my pakujemy się, jedziemy na zdjęcia i no, tak naprawdę mamy możliwość robienia co chcemy z tym naszym modelem. Warto też wspomnieć, że owady też nie ruszają się ze względu na rosę. Motyle, wcześniej wspomniane, nie wystartują, dopóki ich skrzydła nie są suche. Dlatego też dopóki widzimy na przykład rosę, możemy działać. Oczywiście robimy to wszystko delikatnie, tak aby ten motyl nie spadł, ponieważ też możemy zrobić mu po prostu krzywdę, a tego nie chcemy. Dlatego wszystko z zachowaniem jak największej ostrożności, delikatnie, z wyczuciem. Warto też zasięgać właśnie informacji ze stron poświęconych tego typu stworzeniom, dlatego że po pierwsze możemy dowiedzieć się, co na przykład występuje w naszej okolicy. Możemy zaczerpnąć wiedzę od osób bardziej doświadczonych, które zwykle z chęcią dzielą się miejscami, w których można znaleźć łatwych modeli. Jednak warto po prostu czasem samemu wybrać się na spacer bez aparatu i obserwować. Często jest tak, że to, co spotkamy za dnia, nawet podczas pracy, spotkamy w tym samym miejscu w bezruchu w określonych godzinach.
Adrian o makrofotografii mógłby mówić godzinami. Tyle czasu antenowego nie mamy. Dlatego zamykamy się w tych kilku minutach, by dać Ci wskazówki, jak stawiać pierwsze kroki w makrofotografii i jak rozwijać swoje umiejętności. I jako osoba, która nie ma zbyt wiele wspólnego z fotografowaniem małych żyjątek, ciekawi mnie też, jakie są Twoje sposoby na to, by uchwycić małe stworzenia na fotkach.
Podziel się tym śmiało w komentarzach. A jeśli szukasz odpowiedniego sprzętu dla siebie, na stronie notopstryk.pl znajdziesz kategorię makro, gdzie skompletowaliśmy gotowe zestawy do makrofotografii, byś ty nie musiał. Daj znać w komentarzu, czy taki format filmów na tym kanale Ci się podoba oraz jakich gości chciałbyś jeszcze zobaczyć. To już wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień. Czołem.